Świetnie trafiłeś. Jesteś w podcaście Jarosława Płóciennika. Polska Fika.
Kto fika, ten znika.
Polska fika.
Polska fika.
Polska fika.
Cieszę się, że słuchasz mojego podcastu. Zapraszam cię na miłą pogawędkę przy kawie. Dzień dobry. Dzisiaj Polska Fika razem z Obserwatorium Nordyckim. Biblioteki w schronach. Tak, tak, tak. Biblioteki w schronach i Helsinki w Warszawie. To jest świetna lekcja, fińska lekcja szacunku dla edukacji i bezpieczeństwa. Polska Fika musi razem z Obserwatorium Nordyckim skomentować wczorajszą wtorkową, czyli 18 lutego 2025 roku, wizytę prezydenta Trzaskowskiego w Helsinkach. Dlatego, że Polska Fika i Obserwatorium Nordyckie są bliskie zawsze sprawom, które dzieją się za Bałtykiem, dzieją się w krajach nordyckich. Tym razem bazą refleksji jest książka Wojciecha Woźniaka, łódzkiego socjologa z UŁ, który wydał w wydawnictwie Uniwersytetu Łódzkiego książkę Państwo, które działa. Tę książkę Wojciecha Woźniaka kiedyś zrecenzował także Tomasz Sawczuk w Kulturze Liberalnej w piątym numerze w 2023 roku. Tomasz Sawczuk wskazuje, opisując tę książkę, jak fińskie instytucje publiczne stały się wzorem skutecznego zarządzania państwem. Bo trzeba podkreślić, że one stały się, choć niekoniecznie były takie od zawsze. Podobieństw między Finlandią a Polską jest bardzo dużo, ale oczywiście także różnic bardzo dużo. Jednak to, że nie zawsze Finlandia była wzorcem dla innych, to jest jednak bardzo dobry wzorzec również dla Polski.
Pośród licznych wątków poruszanych przez Woźniaka, autora recenzowanej książki, jeden element Sawczuk jako recenzent wybija na plan pierwszy. Finlandia zawdzięcza swój sukces wysokiemu zaufaniu do instytucji, kulturze politycznej opartej na konsensusie oraz priorytetowemu traktowaniu edukacji i wiedzy. Oczywiście tutaj mamy wiele rzeczy do zrobienia. Jednak przykład jest dość ciekawy, bo przykład takiego połączenia wysokiej kultury politycznej z zaufaniem do państwa jest nowoczesna biblioteka Oodi w Helsinkach, będąca symbolem powszechnego dostępu do kultury i edukacji. Niedaleko tej instytucji jest parlament i inne najważniejsze instytucje w kraju. To jest jedna z najlepszych działek w Helsinkach. A na dodatek jest to bardzo dobry, nowoczesny budynek. W kontekście tej wizji warto <clears throat> spojrzeć na wizytę Rafała Trzaskowskiego w Helsinkach, kiedy prezydent Warszawy zwiedzał fińskie schrony, nie tylko jako element systemu obrony cywilnej, ale także jako przestrzenie edukacyjne i społeczne. Bo w tych miejscach znajdują się biblioteki, kawiarnie i czytelnie, które na co dzień służą mieszkańcom, a w razie zagrożenia mogą pełnić funkcję obronną. Trzaskowski podkreślił, że całość jest zarządzana przez samorząd, co może być inspiracją dla Warszawy. Fińskie podejście pokazuje, że szacunek dla edukacji i bezpieczeństwa może iść w parze. W Finlandii przestrzeń publiczna nie jest tylko funkcjonalna, jest też miejscem rozwijania wiedzy i więzi społecznych. Przeniesienie tego modelu do Warszawy mogłoby nie tylko zwiększyć odporność miasta na kryzysy, ale także podnieść jakość życia mieszkańców poprzez integrację infrastruktury miejskiej z kulturą i edukacją. Helsinki uczą, że bezpieczeństwo to nie tylko mury i bunkry, ale też inwestycja w wiedzę, kulturę i wspólnotę. No, nie dotyczy to tylko Warszawy. Warto podkreślić, że Finlandia nie zawsze była państwem do naśladowania, co oznacza, że wszystko przed nami. Biblioteki i kawiarnie w schronach to może być także nasza przyszłość. Jednym z wzorców świetnych miejskich przestrzeni może być łódzkie EC1, w którym w dawnej elektrociepłowni znajduje się dziś wiele centrów nauki i kultury. Żyjemy w świecie niepokoju i kryzysu, dlatego połączenie w przestrzeniach publicznych nieufności względem zewnętrznych zagrożeń z olbrzymim zaufaniem społecznym ucieleśnionym w idei kawiarni, która oznacza spotkanie, dyskusję, racjonalność przy kawie, czy bibliotek, spotkanie idei, dysputę, oraz zaufaniem do państwa, które dba o życie obywatelskie, to jest połączenie niezwykle obiecujące. A jeśli do tego dodać by ideę powszechnego zaangażowania Finów w obronę cywilną, to ten projekt zasługuje na poparcie ze wszech miar. Dlatego Obserwatorium Nordyckie razem z Polska Fika kibicuje Helsinkom w Warszawie. Wszystkiego dobrego. To tyle na dziś. Świetnie trafiłeś. Jesteś w podcaście Jarosława Płóciennika. Polska Fika.
Kto fika, ten znika.
Polska fika.
Polska fika.
Polska fika.
Cieszę się, że słuchasz mojego podcastu. Zapraszam cię na miłą pogawędkę przy kawie.